Dzisiejsze dożynki są bardzo deszczowe, ale myślę, że to jest takie podsumowanie też tego roku i ten rok był dobry dla rolników, także wierzę, że wszyscy rolnicy są z plonów, które zebrali, są bardzo zadowoleni. My chcemy im tutaj podziękować tak naprawdę za ten trud, który włożyli w pracę na ziemi, w pracę na roli i w to, że pracują tak naprawdę dla nas, żebyśmy my mieli co zjeść, mieli czym wyżywić całe rodziny. W tym roku mamy dożynki powiatowo-gminne, także są tutaj rolnicy i z gminy Kosakowo, ale także też z powiatu puckiego.
Gromadzimy się przy ołtarzu Pana, aby podziękować za tegoroczne plony ziemi. Dziękujemy za żniwa. Dziękujemy, że udało nam się zebrać to, co obrodziła nasza ukochana ziemia. Dziękujemy, że nie zabraknie chleba powszedniego.
Właściwie siedem lat temu poprosiłem wójtów, żeby wrócić do tradycji organizowania dożynek powiatowych i żeby one się nie nakładały w którejś gminie na dożynki gminne, zdecydowaliśmy, że będziemy łączyć. I tak wójtowie razem ze starostą uzgadnili, że każdego roku kroczymy. Te dożynki powiatowe tutaj powinny były się odbyć w ubiegłym roku, no ale niestety pandemia, więc mamy roczne przesunięcie. Jesteśmy po wszystkich już dożynkach, bo przed dwoma tygodniami były dożynki w gminie Krokowa i w gminie Puck, czyli dzisiaj takie podsumowanie w Kosakowie. I rolnicy nie narzekają specjalnie. Były plony niższe niż rok wcześniej, ale generalnie mówią, że jare troszeczkę lepsze, także jak ktoś nawiózł ziemię, to nie ma problemu za dużo.
Panie starosto, panie wójcie, gospodarze tych dożynek naszych tegorocznych, przyjmijcie od nas ten bochen chleba wypieczony z plonu naszych zbóż, owoc ciężkiej, a niekiedy mozolnej pracy rolników.
Bardzo dziękuję za ten chleb, za ten owoc płodów naszej ziemi. Mam nadzieję, że przekażemy go wszystkim tutaj zebranym gościom i że wszyscy będą za niego bardzo wdzięczni. Bardzo dziękuję.
Będziemy go dzielić sprawiedliwie przez cały rok, aby go nie zabrakło do następnych żniw.
Łóżku miał te kolć, łena nibe stroli, bo ją mnie z Mirką co iść. Łena terus chce, oj, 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 Te kulci u mojej Julci, to dopiero radość moja je. Raz na so przeszyć na tej kulci, już chce so bracie mój, puszkać so chce.